Dzień dobry, witajcie w kolejnym spotkaniu. Dziś za dużo miłości. Od razu widać, że książka jest autorstwa męskiego, gdyż żadna kobieta nigdy by tak nie powiedziała. Zapraszam. Kilka słów o autorze. Książkę wyciągnęłam z regionalnej półki, co oznacza, że pochodzi z naszych okolic albo książka traktuje o naszym regionie. W tym przypadku jest prawdą i to, i to, ponieważ i autor pochodzi z Myśliborza, jest lekarzem, prowadzi lub prowadził praktykę lekarską tam, a teraz zajmuje się pisaniem powieści. Prowadzi również własnego bloga i tam będziecie się mogli dowiedzieć kilku ciekawostek o nim, o których nie będę chwilowo zdradzać. Zatem zapraszam na jego stronę, a ta powieść jest jego debiutancką powieścią. Uważam, że najlepszą. Akcja powieści dzieje się gdzieś między Gorzowem a Szczecinem. On, Krzysztof, lat pięćdziesiąt, ona, Natalia, lat dwadzieścia osiem. Oczywiście szaleńczo zakochani. Co warto powiedzieć, na śniadania latają do Paryża, wakacje spędzają nad Loarą, także istna sielanka. Przenieśmy się na chwilę do Paryża.
Bonjour, madame.
Pół do dziesiątej rano. Po niebie obramowanym lśniącymi w dachu, dachami kolorowych kamieniczek starówki wędrowały pojedyncze zwiewne baranki. Siedzieli przy stoliku w kawiarnianym ogródku. Kawa, ciasteczko, jeszcze raz ciasteczko, może jeszcze jedno espresso. Ach tak, poproszę. Francja okazała się jednym wielkim skandalem. Drogi były znakomite, mimo pojawiających się co jakiś czas tablic z tajemniczymi, pełnymi uroku napisami. O nader rozległych skojarzeniach, a to tylko zwykły objazd. Wszędzie słyszało się bonjour, jakby bonjour otwierał drzwi do Francji. Wszyscy byli wyluzowani, uśmiechnięci i nikt się specjalnie nie spieszył. Wszędzie był lekki bałagan, pełen uroku nieład, który nikomu nie przeszkadzał. A dalej w książce tylko miłość, miłość i miłość. Jest to klasyczna powieść o miłości. Oczywiście cały problem Krzysztofa jest taki, że między nim a Natalią jest znaczna różnica wieku i to powoduje u niego różnego rodzaju dylematy. I powiem Wam, że trochę ta powieść przypomina mi Samotność w sieci. Jeżeli czytaliście, to na pewno Wam się spodoba.
Miłość tutaj przedstawiona jest bardzo subtelnie, oczywiście na pewno kobiety będą zachwycone, ale też trochę główny bohater przypomina takiego Fausta, który chce tą młodość Natalii dla siebie zabrać, tą jej radość życia. Także to jest bardzo fajnie pokazane w tej powieści. Przeczytajcie, zobaczycie. Natalia jest bardzo ciekawą postacią w tej powieści, bo właściwie ona jest inicjatorką wszelkich miłosnych zdarzeń w tej powieści i Krzysztof, można powiedzieć, podporządkowuje się jej. Ona również prowadzi tę miłość, ten związek, choć Krzysztof ma oczywiście wiele dylematów związanych z tym uczuciem. Także przeczytajcie, zobaczcie, jak ciekawa to postać. Natalia bardzo zachłannie bierze do siebie tą miłość, bardzo ją demonstruje. Problemem dla Krzysztofa jest to, że jest ona zaledwie trzy lata starsza od jego córki. Natomiast ona nic sobie z tego nie robi i prowadzi tę miłość na swoich zasadach. Czy może być za dużo miłości? Zdaje się w tytule pytać autor. Oczywiście odpowiedzi na to pytanie w książce nie znajdziecie, ale zakończenie jest bardzo zaskakujące, niespotykane. Jak przystało na lekarza, którym jest główny bohater, próbuje on wszystkie swoje doświadczenia, przeżycia i problemy wyjaśniać z medycznego punktu widzenia. Ale jak wiadomo, na miłość nie ma lekarstwa i nie ma żadnych rozwiązań. Jak zakończy się ta powieść? Sielanką czy rozstaniem? Serdecznie zapraszam do lektury, a jeżeli byście mieli niedosyt, to kontynuacją tej powieści jest powieść kolejna. Prezent. Zapraszam. Ta książka to świetna powieść o miłości dla kobiet, a dla mężczyzn doskonały podręcznik o uwodzeniu. Ja wynotowałam sobie z tej książki niezawodne metody na uwodzenie kobiet. Uwaga panowie, niezawodnymi atrybutami na miłość są codziennie wysyłane liściki i listy, zawsze czułe, zabawne i długie. Dobre wino, które pozwala upajać się rosnącym napięciem, no i oczywiście muzyka, najlepiej z czarnych płyt, Bach, Morrison i Verdi.